Witajcie drodzy parafianie, dzisiaj troszeczkę na luzaku. Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a w zasadzie w pierwszym odcinku, chociaż już jest to trzeci odcinek nowej serii, którą sobie postanowiłem wymyślić i za chwilkę Wam powiem, na czym ona polega. To będzie, moi drodzy, seria, która się będzie nazywać Kickster Moto Poznawca, czyli poznaję nowy samochód, a Wy razem ze mną oglądając film o samochodzie, o którym nagrywam. Kickster Motopoznawca. Odcinek z M4, odcinek z SVJ-em, odcinek z BAC Mono też powinien być właśnie motopoznawcą, bo to są takie pierwsze wrażenia z luksusowymi, z drogimi samochodami. Chciałem się przejechać Taycanem, nie było wcześniej okazji, żeby to zrobić. Do odcinka nikt nie chciał dać, absolutnie w ogóle też na tornie, więc generalnie stwierdziłem, że nagram to zupełnie w innej formie. Dzisiaj trzeci odcinek, który jest tak naprawdę pierwszym, dotyczy samochodu, o którym jeszcze nie tak dawno było bardzo głośno, ponieważ jest to pierwsze elektryczne Porsche. Co ciekawe, w pewnych wersjach pierwsze elektryczne Porsche z napędem na przód. Ja co prawda na jazdę testową umówiłem się na tylnonapędowe Porsche Taycan. Poznajmy ten samochód. Z racji tego, że jest to jazda testowa, to dostałem do testu najbardziej ubogą wersję Taycana. Ale to dobrze, bo do Kickster jedzie może za miesiąc, może za rok trafi Taycan Turbo S albo GT jakiś tam, bo takie mają być podobno głosy, że te bardziej sportowe mają się pojawić i wtedy zabiorę go na tor w Toruniu, zrobimy czas, podriftujemy, może będzie ku temu okazja. I właśnie po to powstała ta seria Kickster Moto Poznawca. Z racji tego, że jest to najuboższa wersja, to silnik znajduje się tylko z tyłu. W wersji czterobutnej silnik znajduje się również z przodu. Moc jest większa i zasięg jest większy. Tutaj mamy tylko, albo i aż, ale przy Taycanie i porównując ją do wersji czterobutnej 380 koni. A skoro jest to Porsche, to wygląda jak Porsche. Tak naprawdę gdybyśmy nie spojrzeli na przód, czyli na te łezki tutaj, takie, które przypominają trochę oczy geparda, to byśmy się mogli nie zorientować, że to jest Taycan, tylko moglibyśmy to pomylić z Panamerą. Już od tego roku są zielone rejestracje, czyli już wtedy mamy 100% pewność, że mamy do czynienia z autem elektrycznym. A skoro jest to auto elektryczne, to trzeba by je gdzieś naładować. Gniazdo do ładowania, co ciekawe, w tej wersji ta klapka uchyla się do góry. Jeżeli mamy wersję generalnie taką trochę lepsiejszą, to tutaj jest taki dotykowy panelik, który przejeżdża się palcem i to się chowa do środka i wjeżdża nam pod błotnik. Ale są dwa wejścia do ładowania, czyli tak naprawdę nie ma znaczenia, z której strony podjedziecie do ładowarki. To zasługuje na wielki plus. Z przodu Jak w prawilnym elektryku powinien znajdować się bagażnik. I tak w rzeczy samej jest. Mamy mały kuferek na gaśnicę, na jakieś tutaj ceregiele. Jedyne, do czego mamy tutaj dostęp, to płyn hamulcowy i płyn do spryskiwaczy. O, czekaj, znalazłem coś, ty. Płyn chłodniczy. A co on chłodzi? Może zapał właściciela do zakupu GT3 RS. Kluczyk wygląda jak w każdym innym Porsche. Był już odcinek Kickster jedzie z 911, był z Porsche Caymanem i te kluczyki bardzo podobnie wyglądają do siebie. Ale co jest bardzo ciekawe, wystarczy, że ten kluczyk mam przy sobie, podchodzę i on się otwiera. Czyli taka magia Tesli zawitała również do Porsche. Co prawda te klamki się nie wysuwają tak jak w modelu S, ale to działa. Jeżeli chcemy zamknąć samochód i nadal nie chcemy wyciągać kluczyka z kieszeni, to tutaj jest taki dotykowy przycisk, po którym przejeżdżamy palcem albo go dotykamy i te klamki się chowają i samochód się zamyka. Tutaj mamy takie coś. Wiecie, za co to odpowiada? Za to, że opory powietrza są mniejsze. I ten samochód się toczy gładziej i mniej wtedy baterii zużywa i wtedy możecie daleko jechać. A gdybyście chcieli zobaczyć starsze odcinki Motoznawcy, to tutaj macie projektor, który będzie Wam to wyświetlał na ścianie Waszego domu. To jest, moi drodzy, radar, który sprawia, że włączając tempomat w tym potworze, nie wjedziemy nikomu w dupala. Dajcie znać w komentarzach, czy lepiej, gdy operator z boku mnie nagrywa, ja coś pokazuję i wlatuje przebitka, czy lepiej tak bezpośrednio, wiecie, tak o, tak o, tak. Tutaj w tym miejscu znajduje się przycisk do otwierania bagażnika. Z racji tego, że nie jest to Kickster jedzie, to nie będę wchodził do bagażnika, ale mamy tutaj kable i ta torba jest przypięta takimi, zobaczcie, pasami, żeby przy przyspieszeniu nam to po prostu nie jeździło po całym bagażniku. Jeśli jesteśmy przy tylnej części, to w ogóle mam wrażenie, nieodparte, że to jest spoiler. I to się pewnie otwiera przy jakiejś tam prędkości. A, bo ja odkryłem, jak ten spoiler działa. I on się otwiera. I to jest hamulec aerodynamiczny. Porsche to jednak umie. Zdecydowanie widać, że tutaj jest przerwa i że to pracuje, więc to jest na 100% spoiler, ale chyba nie zobaczymy dzisiaj, że on się wysuwa. Można tylko otworzyć bagażnik, nie można go zamknąć. Może ty masz jakiś pomysł?
Tak, wystarczy podejść do klapy i po prostu...
To jest wada?
Nie.
Że jak to naciśniesz, bo, tak, to się zamknie samochód.
Się zamknie ten i się zamknie samochód.
Patrz, teraz to naciskasz i on się tak, patrz, widzisz?
No i on się cały zamknie.
Zamknęło się. Ty, a może te wersje takie lepsiejsze to mają? A to ma ta? Machanko? Nie ma machanka też. Ty, no ja w biednym Fordzie Kuga mam machanko. Pff.
Cześć.
Cześć! Jak ty to zrobiłeś?
A nie wiem, zrespiłem się tutaj.
Kickster jedzie, jest test bagażnika, a tutaj w Kickster Motopoznawca jest Kuba w bagażniku. Ty, ale to jest ten system właśnie zamykania bagażnika. To poczekaj, uwaga, klikam, no, pyk. Jak widzimy, mamy tutaj schowek, uwaga, zamykam. Doskonale. Powiem Wam, że ma prezencję ten samochód. Budzi respekt, ludzie się oglądają, światła i to wszystkie, ten cały pasek, w którym jest napisane Porsche zresztą, żebyśmy nie mieli wątpliwości, to wszystko jest przecież zaczerpnięte z nowej 911, z nowej Porsche Panamery. I co więcej, nie wygląda ten samochód wcale jak Adam, który wyskoczył. Nie wygląda jak auto elektryczne. Gdyby nie ta rejestracja zielona, to tak naprawdę ciężko byłoby nam stwierdzić, czy to jest faktycznie odmiana spalinowa. Może Taycan nawet jakby w spalinowej wersji występował, to by właśnie tak samo mógł wyglądać. Porsche, wy to macie designerów, robicie od 50 czy 60 lat to samo, ale jednak inaczej. Jednak te samochody widać, że to jest nowa generacja, nowe auto, nowy model, a przy tym wszystkim widać, że jest to Porsche i to jest w ogóle zajebiste, powiem wam. I nie mówię wcale tak, żeby dostać kolejne Porsche, bo nigdy żadnego Porsche prasowego pewnie nie dostanę, ale będę się umawiał na jazdy testowe i będę jeździł tymi samochodami, bo te samochody mi się podobają. Cayman bardzo mi się podobał, 911 bardzo mi się podobała, choć ta poprzednia. Tą nową jeszcze no niestety nie jeździłem, GT trójką to pomarzyć, o za 5 lat chyba pojeżdżę, ale pojeżdżę i wtedy też nagram Kickster Motopoznawca i zobaczycie, jak jeździ ten samochód. A propos jazdy, to wsiadamy i jedziemy. Przyspieszenie. Musimy sobie tym pokrętłem zrobić na Sport Plus. Musimy nacisnąć do oporu hamulec. Jakby samochód spalinowy nam robił odcinę, to tutaj słyszymy coś takiego. Nie wiem, czy te silniki elektryczne przygotowują się do wystrzału. Naciskam do oporu hamulec i do oporu teraz gaz. Uwaga. Uwaga, puszczam. Stuwa. Jak słusznie zauważyliście, nie było to jakoś wybitnie szybkie. Jeżeli ktoś nie potrzebuje, żeby każde światła i każde ruszenie wgniatało go po prostu w fotel, to jest opcja dla niego. Jeżeli ktoś oczekuje wgnieceń i przyspieszeń od 0 do setki w 3 sekundy, no to niestety ta wersja na pewno nie jest dla niego. To jest po prostu wersja dla ludzi, którzy chcą być eko, mimo tego, że w Polsce prąd wydalany jest z kominów na Dolnym Śląsku i Górnym zresztą też.
Tutaj mamy taką ciekawą opcję, moi drodzy, Electric Sport Sound, gdzie możemy sobie włączyć dźwięk, który się wydobywa, nie wiem, czy z głośników, czy z czegoś. Zobaczcie, teraz jest bez dźwięku. I co ciekawe, on się włącza automatycznie w Sport Plusie. Wgniata oczywiście, nie można powiedzieć, że nie. A teraz włączam, uwaga. XXI wiek i latające samochody. Czujemy się trochę jak w Cyberpunku albo w Łowcy Androidów. Nawet przy hamowaniu ten dźwięk też schodzi. Fajne, mógłbym się tym bawić cały dzień. Czuć jednocześnie przy hamowaniu masę potężną tego samochodu, które wynosi ponad 2 tony. Nie wiem ile w tej wersji dokładnie. Czuć, że ta opona na tej 19-calowej feldze ma co robić, bo nawet przy bardzo mocnym hamowaniu czuć, że trochę popiskuje ta opona. Ona mówi, nie, nie, rób już tak, proszę, nie hamuj, ja już mam co robić. No nie sposób jest nie porównywać tego samochodu do Tesli modelu S. Faktycznie no, czujemy się bardzo podobnie, jednak przy tym wszystkim czujemy, że ten samochód jest o wiele bardziej sztywniejszy niż Tesla. Nie wiem, jakie wnioski bym wysnuł po kilku okrążeniach, czy to po torze Toruń, czy po jakimś większym, na przykład po Poznaniu. Mimo tego, że w Poznaniu jesteśmy, to niestety na tor się wjechać dzisiaj nie udało. Jednak mamy wrażenie, że ten... Kuba tam jest. Że ten samochód nie udaje spalinówki. O, może tak. Czujemy, że jeździmy autem elektrycznym. Czuć, że ten moment jest od zera. Co prawda no nie ma tutaj tyle koni, co w wersji turbo, mimo tego, że oczywiście w aucie elektrycznym turbo nie ma. W tej wersji mocniejszej z dwoma silnikami, to przyspieszenie jest o wiele, o wiele bardziej wgniatające. Dobrze się prowadzi ten samochód. Chwała w ogóle Porsche za to, że robiąc jakikolwiek samochód, czy to jest Cayenne z dieslem, czy to jest najsłabsza odmiana Boxstera, czy jest to nawet stare, najbrzydsze Porsche świata 924, to w każdym z tych samochodów prowadzenie to jest najważniejsza kwestia. I zawieszeniowo, mimo tego, że w tej konkretnej wersji nie ma zawieszenia pneumatycznego, tylko jest zwykłe, normalne zawieszenie, to i tak przy tym wszystkim czuć, że ten samochód dobrze się prowadzi i zrobili to po prostu dobrze. Samochód duży, ciężki, ale ta kierownica taka malutka, właśnie to też jest w Porsche, że tak naprawdę milimetr ruszymy tą kierownicą i ona już skręca, już jest jakiś bodziec. To jest naprawdę niezwykłe. Jest tutaj zachowana dusza Porsche i ta cała, można powiedzieć, taka historia. Czuć, że to jest Porsche, po prostu.
To ile taki najbiedniejszy Taycan kosztuje, bo może ktoś z Was chciałby sobie takiego kupić. Może niekoniecznie w takim kolorze. 500 tysięcy złotych. Generalnie bez pół miliona do Taycana nie ma co podchodzić, chyba że umawiacie się na jazdę testową tak jak ja. Trzeba obiektywnie przyznać, że cena, od której rozpoczyna się zakup Porsche Taycana, wynosi 389 tysięcy i on wtedy wygląda tak jak tutaj na tym ekranie. Gdybyśmy sobie zrobili teraz latte macchiato, to on już skoczy do 393. Z tymi felgami i w latte macchiato to już jest 404. Wyposażenie zewnętrzne. Pakiet Sport Design z elementami wykończonymi włóknem węglowym kosztuje zaledwie 35 612 zł. Nie chcemy go. Sportowy dźwięk Porsche Electric Sport Sound kosztuje 2160. Pas świetlny z napisem Porsche. O, panie, no to tak, 3000, żeby się pokazać, że się Porsche jeździ. Przednia szyba z szarym pasem przeciwsłonecznym u góry, 400. A, dawaj. Wspomaganie parkowania z kamerą cofania, że tak zarymuję. Dobra, zaznaczymy do pewności. Adaptacyjny tempomat, czyli ten radar z przodu. Właśnie ta kulka tutaj, o, to on kosztuje tyle. O komfortowy dostęp. Za magię podchodzenia i nie naciskania żadnego przycisku płacimy tyle. Dodaj. Wentylowane fotele z przodu. Niech będzie. Uchwyty dachowe w podsufice wykończone skórą. A nie chcę uchwytów. Strachołapki są dla słabych. Wentylowane fotele. Gaśnica za 646 zł jedyne. Dawaj. Więc jak widzicie, skonfigurowanie Taycana, który wyjściowo kosztuje 389 tysięcy i zrobienie z niego takiego, który kosztuje 4,5 stówki, to wcale nie jest jakiś mocny problem. Gdybyśmy tu jeszcze sobie naprawdę posiedzieli i poczytali sobie o każdym tym aspekcie, to za chwilę okazałoby się, że doposażoną wersję płacimy no właśnie takie malutkie pół miliona. Przynajmniej logo Electric z boku karoserii jest za 0 złotych. Tu jest Electric. Ua. Na pocieszenie mogę Wam powiedzieć, że wersje Taycana na przykład Turbo, czyli z dwoma silnikami, które mają moce od 600 koni w górę, kosztują tak koło miliona bardziej. Czyli macie za połowę ceny samochód, który mimo wszystko jest Taycanem i mimo wszystko jest Porsche. W ogóle został wybrany świetny moment na to, żeby Porsche elektryczne się pojawiło, bo gdyby najpierw powstał Taycan, a później Panamera, to już by było może nietrafione. Ale teraz łatwiej nam jest się do Taycana przyzwyczaić, mimo tego, że jest elektryczny, bo ta bryła i to, że jest tutaj jeszcze jedna para drzwi, nas już tak bardzo nie dziwi. A skoro jest tutaj druga para drzwi, to ja się postaram usiąść sam za sobą. Wszakże jest to auto czteroosobowe akurat w tym przypadku, no to sprawdźmy, czy sprawdzi się jako faktyczna limuzyna dla czterech osób. Wymagałoby się chyba, nie? Siedzę. Na szczęście dyskryminacja osób wysokich w Taycanie następuje tylko z tyłu. Z przodu tego miejsca jest zdecydowanie więcej, dlatego zaraz tam usiądę i Wam to pokażę.
Powiem Wam, że nie ma tutaj faktycznie tragedii, mimo tego, że znajduje się tutaj szyberdach, który co prawda się nie otwiera, ale w pewnych wersjach on ma jakieś super kryształy mocy Thanosa. Generalnie jest tak, że jak słońce na niego pada, to on się przyciemnia. Ta jest po prostu ciemna sama z siebie, z racji tego, że macie niestety tylko pół miliona. Bardzo ciekawa rzecz, o której warto powiedzieć, dwa wyświetlacze. Słuchamy zdrowaśki, a pasażer nam po prostu przełącza na radio pogodę. Możemy się z nim bić i na kierownicy albo tutaj na panelu możemy to radio przełączyć, co wcale nie znaczy, że on nie zrobi nam tego ponownie. Więc jeżeli pasażer nas denerwuje i mówimy: o ty niedobry pasażerze, to wiecie, co wystarczy zrobić? Manetkę zmiany biegów, która znajduje się tu, nie wcale tu, bo tu jest cup holder jeden, drugi i panel dotykowy, o którym za chwilkę sobie powiemy. To gdy kliknamy drive, a wyłącza się wyświetlacz, mamy tylko taycan, nie sposób jest go tutaj w ogóle obsłużyć. Z drugiej strony nie ma to trochę sensu, że kierowca ma dostęp, czyli ktoś, kto się powinien skupiać na jeździe, a pasażer, który się nudzi, już tego dostępu do multimediów nie ma. Więc ten wyświetlacz to jest taki trochę bajer. Może gdyby tego tu nie było, to by ten samochód był tańszy o 15 tysięcy. A jeśli już przy wyświetlaczu jesteśmy i jeżeli już sobie zmieniliśmy wszystkie radia i jesteśmy super ustawieni na radio pogodę, bo pogoda jest mimo października, to możemy sobie tutaj oczywiście dowolnie to wszystko ustawić, ale najważniejsza rzecz to chyba jest to pierwsze, jedyne na razie Porsche, w którym nie ma analogowego chociażby obrotomierza. Czy to w Caymanie, czy w 911 to było tak, że część tego licznika była licznikiem takim prawdziwym, analogowym, a tutaj na przykład w jednym kółku była nawigacja, był jakiś tam powiedzmy wyświetlacz. Tutaj to jest całościowe, wyświetlaczowe. Całkiem spoko to wygląda. Można by się do tego przyzwyczaić. Co ciekawe, mamy tutaj też takie dotykowe przyciski, które jeszcze zawieszenie mogę sobie zmienić, mogę sobie kontrolę trakcji wyłączyć, proszę Ciebie, światło sobie mogę włączyć. O. No i stacyjka oczywiście w Porsche po tej stronie, która już stacyjką nie jest tak naprawdę, tylko przyciskiem włączania, ale tak naprawdę nie musimy go w ogóle naciskać, dlatego że wystarczy do tego samochodu po prostu wsiąść, jak widzieliście, te klamki się unoszą, wsiadamy i po prostu wrzucamy drive, nie musimy w ogóle tutaj ręki na to naciskać, więc ten przycisk to jest taki trochę tylko, żeby chyba tą tradycję zachować tak naprawdę, żeby on tutaj po prostu po tej lewej stronie był. Generalnie jeżeli patrzymy na cały środek, to czuć, że jest to Porsche mimo wszystko, a takim największym atrybutem, który nam o tym przypomina ciągle, jest właśnie ten zegarek. W niektórych wersjach pełni też rolę stopera. Możemy sobie włączyć tutaj stoper i on od tej 60 nam leci dookoła, do 60 się zatrzymuje i mierzy nam czas okrążenia. W tej wersji raczej tego zrobić nie możemy, chociaż jeszcze się nie przeklikałem przez te wszystkie tutaj panele, ale podejrzewam, że w tych mocniejszych, bardziej sportowych wersjach to pewnie będzie można. Tutaj zamiast jakichkolwiek przycisków mamy taki dość sporych rozmiarów tablet i gdy naciśniemy to, to też słyszycie takie kliknięcie.
Taka haptyka, że nam to wibruje, a tutaj pod spodem mamy touchbara, którym jesteśmy w stanie, o, sobie zobaczcie, ja sobie tu przesuwam. Wymaga to lekkiej wprawy, powiem Wam. Trzeba się do tego trochę przyzwyczaić. Generalnie jest to bardzo czytelne, bardzo przejrzyste, ale też nie kwapi się to jakoś na nagrodę dla najlepszego designera, jeśli chodzi o multimedia. Z drugiej strony też nie ma co czasami przekombinowywać, bo te wszystkie przekombinowane rzeczy sprawiają, że to się wszystko przycina i nie działa, a tutaj działa to dość płynnie, dość nawet tak bym powiedział intuicyjnie. I tutaj jest o wiele ładniej to wygląda. Rozszerzona mapa nawet. Zobacz, co się dzieje. O, nawet sam se prędkościomierz możemy, a teraz to jest ważne, bo zabierają prawo jazdy. Jedyne, do czego można by się przyczepić, to tutaj taka półka. Tylko że ta półka nie ma absolutnie żadnego tutaj znaczenia, bo gdyby to jeszcze była dziura jakaś, to by można to potraktować jako schowek. Ale to nie ma nic tutaj, ani ładowarki indukcyjnej, ani jakiegoś wgłębienia. Tak naprawdę jest to totalnie, zupełnie bezużyteczna przestrzeń. Nie wiem, jak jest w tych droższych wersjach, bo może faktycznie tam się coś znajduje. Schowek pod wznoszącą się konsolą środkową z przodu kosztuje tyle! 1000 zł za dziurę? To oczywiście jeszcze schowek jeden, dwa cup holdery. Pakiet dla palących? Że popielniczka w sensie? 233 zł. Zapytajcie, oglądacie Kickstera? Nie, oni Friza bardziej. A mój tata ma takiego.
Twój?
Mój tata to ma niespłacone alimenty. Co nie przeszkodziło mi, żeby w życiu jeździć Porsche. Jednak będąc zupełnie, totalnie obiektywnym, trzeba pamiętać o tym, że właśnie jest tutaj taki troszkę plasticzku czarnego, troszkę takiej nawet nie prostoty, prostotki. To jest nowa nazwa, to jest Porsche Taycan Prostotka. Wersja słowiańska, najtańsza dla nas, dla Polaków. Cóż, moja krótka przygoda z Taycanem dobiega końca. Wjeżdżamy właśnie sobie do salonu Porsche. O, a tutaj mamy na przykład Panamerę, zobaczcie. Tu jest zwykła Panamera, a tutaj mamy GTS-a, który jest wersją kombi. Teraz Wam pokażę niezwykłą wersję Taycana, która też jest kombi. To, że to jest kombi, to jest jakby jedno, ale to jest też ta wersja podniesiona, cross. Czyli jak widzicie, te Porszaki są bardzo do siebie podobne, ale przy tym wszystkim Porsche zachowało jednak ten styl, powiem Wam. Ale przy tym wszystkim zarówno Panamera, ta nowa, bo ta starsza oczywiście to jest najbrzydszy samochód świata, to tak trzeba obiektywnie przyznać, że nowa Porsche Panamera jest naprawdę bardzo ładna, nawet w wersji kombi, powiem Wam, że szczerze bardziej mi się podoba, jednak te kształty są takie bardziej zgrabniejsze. Przy tym jak się postawi Taycana, To kurczę, fajny wóz to jest. Naprawdę. Słowem podsumowania. Pierwszy raz przejechałem się Taycanem na dłużej niż 2 km. Co prawda w zupełnie podstawowej wersji, ale może właśnie to jest wstęp do tego, żeby się przejechać wersją turbo, czy jeszcze może jakąś mocniejszą, może właśnie tą nawet obok kombi. Zobaczymy. Jeżeli ktoś z Was ma w swojej wypożyczalni albo prywatnie Taycana, to ja bardzo chętnie bym przyjął do testu. Mogę się nawet wymienić za jakiś samochód ze swojej wypożyczalni. A jeżeli macie Wy jakieś ciekawe auto, czy może drogie, czy luksusowe, albo po prostu na swój sposób ciekawe, to napiszcie, moi drodzy, albo na zgłoszenia@kickster.com.pl, albo przez fanpage'a, albo przez Instagrama, albo w komentarzu nawet napiszcie z jakimś kontaktem do siebie, żebyśmy się mogli jakoś ładnie złapać i wtedy naprawdę ta seria może się bujnąć na zasadzie takiej, że Wy zobaczycie jakieś bardzo ciekawe samochody, których nawet na YouTubie jest bardzo mało albo wcale, a przy okazji nagram Wam, mam nadzieję, świetny materiał. A jeżeli ten materiał był świetny, to zostawcie łapę w górę, dajcie suba, napiszcie komentarz, czy taka forma Wam odpowiada, czy ta seria ma jakikolwiek sens. I jeżeli będziecie pytać, kiedy motoznawca, to ja już Wam odpowiadam, że trzeba po prostu cierpliwie czekać, on na pewno będzie, jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno będzie. Napiszcie też, co Wy sądzicie o elektrycznym Porsche, bo to też jest bardzo ważne, tym bardziej, że to jest coś jednak mimo wszystko nowego. Dajcie znać również w komentarzach, jakie następne auta chcielibyście zobaczyć, które może w Kickster jedzie nie mają szansy się pojawić, ale właśnie na takim pierwszym wrażeniu, czyli Kickstera, motopoznawcy, mają szansę wystąpić. Piszcie, dawajcie znać, naprawdę może zrobimy z tego bardzo fajną serię. I cóż, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Ja, czyli Kickster. Cześć! W następnym odcinku pierwsze wrażenie, autobus szkolny. Nie no, żart oczywiście. Chodź, nagramy z tą koloratką.